Kiedy w końcu ruszysz z miejsca? Dzisiejszy materiał jest o takich sytuacjach, gdzie chcielibyśmy po coś sięgnąć, chcielibyśmy się realizować lub bardziej, pełniej się realizować. Czujemy, że coś nam w duszy gra, że coś nas woła i tak jak w tytule, i nie ruszamy z miejsca, nie sięgamy po to, czy to miałaby być, nie wiem, lepsza praca, czy może jakiś awans w obecnej pracy, czy może to miałoby być zrobienie jakiegoś kroku w stronę pasji, która zawsze nam w duszy grała, ale z jakiegoś powodu nigdy się na ten krok nie decydowaliśmy i nie decydujemy. Czy to miałby być jakiś krok w stronę związku, którego pragniemy. No, tych tematów oczywiście może być wiele, ale tym wspólnym mianownikiem jest właśnie to, że nie ruszamy z miejsca. Czyli ten projekt jest cały czas w takiej fazie, no właśnie, projektowania, czy w takiej fazie fantazji, w fazie jakichś niespełnionych marzeń. No i tak, i nigdy się nie realizuje. I teraz z takich wielu rozmów, znowu zarówno tutaj z tej przestrzeni gabinetowej, jak i przestrzeni warsztatowej, to bardzo często wyłania się takie zdanie, czy takie zdania, które mniej więcej brzmią, że coś mnie trzyma. Nie mogę się ruszyć z miejsca, bo coś mnie trzyma. Albo jest takie zdanie, bo czuję jakąś blokadę, coś mnie blokuje. Chcę iść naprzód, a przede mną jest jakaś ściana, jakiś mur, nie wiem, szyba, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. I to zobaczcie, moi mili, jest pewna wskazówka, że jest jakaś blokada i tutaj jest taki trop, że skoro my tą blokadę odczuwamy niejako w sobie, to jest to blokada mentalna. Bo o tyle, o ile nie mówimy tu o jakichś sytuacjach życiowych, że no nieraz są te takie, nazwijmy je, blokady zewnętrzne, no to tutaj w tych sytuacjach będziemy mówili o blokadach mentalnych, czyli takich, które są wewnątrz. Natomiast tak jeszcze krótko nawiązując do tych blokad zewnętrznych, to jak się tak przyglądam od wielu lat tym różnym sytuacjom życiowym, to się okazuje, że takich blokad stricte zewnętrznych to jest jakoś bardzo mało. Że większość tego, nawet co nam się jawi jako blokada zewnętrzna, jest wynikiem pewnych blokad, które mamy wewnątrz siebie, pewnych blokad mentalnych. I to jest, tak jak powiedziałem, pewien trop, bo my z tą blokadą możemy popracować. Albo używając jeszcze innego języka, możemy z tą blokadą porozmawiać, bo ta blokada jest w nas, ona, można powiedzieć, stanowi jakąś część nas. Ona tam nie pojawiła się przypadkowo. Już wiemy z wielu, wielu wcześniejszych materiałów, że ona mogła się tam pojawić na skutek doświadczeń jakichś najczęściej dziecięcych, ale mogła się również tam pojawić na skutek doświadczeń naszej mamy, taty, babci, dziadka, czy jeszcze tam w dalszej linii pokoleniowej jakiegoś przodka. I ona sobie po prostu w tym polu rodzinnym jest. No i dzisiaj ja ją odczuwam. Skoro ja ją odczuwam, no to można tak sobie uknąć takie twierdzenie, czyli system widzi we mnie potencjał do tego, żebym ja tą blokadę odblokował, uwolnił, tak? I żeby wprowadzić więcej tej sprawczości, więcej luzu do tego systemu. Nie tylko, zobaczcie, do swojego życia, tak? Tylko do systemu rodzinnego, jakbyśmy patrzyli z takiej hellingerowskiej perspektywy. I jak można by porozmawiać z tą blokadą? Pierwsza taka, ja nie lubię używać słowa technika, nie? Bo to tak właśnie brzmi tak jak jakieś takie umysłowe narzędzie, no ale jakoś żeby ten przekaz miał jednak jakąś taką formę tutaj semantyczną, no to użyję tego słowa technika. To jest po prostu bardzo taka prosta wizualizacja, która polega na tym, żeby, jak to w wizualizacjach, zamknąć sobie oczy, pooddychać sobie spokojnie, najlepiej, żeby to był oddech przeponowy, nosem, gdzie wdech robię nosem, wydech również nosem, tak? Przeponowy oddech, czyli powietrze wędruje do brzucha i potem wraca. I tu od razu mała uwaga, bo z wielu różnych powodów może tak być, że możesz mieć trudność z nabraniem powietrza do brzucha, to nie walcz z tym, tak? Po prostu oddychaj do tego miejsca, do którego możesz oddychać, bo być może właśnie ciało na poziomie fizycznym pokazuje tobie, gdzie masz tą blokadę. Kto wie.
Także nie walcz z tym, przyjmij to, że tak jest, tak? Ale intencja jest taka, że okej, tak jakbyśmy chcieli do brzucha, nie? I teraz mając te zamknięte oczy, spróbuj sobie wyobrazić siebie, tak? Znaczy wyobrazić siebie, no. Poczuj siebie i spróbuj zobaczyć tą blokadę. Niech ona ci się pojawi. Ona może ci się pojawić w formie jakiegoś przedmiotu, może ci się pojawić w formie symbolu, może ci się pojawić w formie człowieka, tak? No ale w jakiejkolwiek formie ona by się nie pojawiła, no to ona jest takim aspektem ciebie. Czyli można powiedzieć, że to jest jakiś kawałek ciebie, który coś mówi w ten sposób. Bo jak sobie tak towarzyszyłem, jak i również sam przechodziłem wiele tego typu procesów, to tam bardzo często ta <laughs> blokada, tak to nazwijmy, ma jakąś dobrą intencję, mimo że uniemożliwia nam sięganie po to, czego pragniemy. Tak? W związku z tym, gdy ta blokada nam się w jakiejkolwiek formie przedstawi, spróbujcie z nią porozmawiać, tak? Przywitajcie się z nią i spróbujcie zapytać, co ważnego chcesz mi powiedzieć. I może tak być, że odkryjecie coś naprawdę ważnego, coś naprawdę zaskakującego, tak? I to jest takie pierwsze narzędzie, czy tak jak powiedziałem, właśnie pierwsza technika. Inną techniką, którą również bardzo lubię i rekomenduję, ona pod względem takiej metodologii to można powiedzieć, że będzie bardzo podobna, z tym, że tutaj nie będziemy działali tylko w przestrzeni takiej zwizualizowanej, tylko po prostu sobie podziałamy w tej przestrzeni bardziej nazwijmy ją fizycznej, czyli weźmy sobie dwa krzesła czy dwa fotele, ustawmy vis-a-vis siebie. Jedno krzesło jest dla mnie, drugie krzesło jest dla tej blokady. I bardzo podobnie jak we wcześniejszym ćwiczeniu, tak? Usiądźcie sobie na krzesełku dla siebie, no poczujcie sobie siebie, a potem usiądźcie na krzesełku takim reprezentującym tą blokadę I poczujcie, wejdźcie w reprezentację tej blokady. Po prostu poczujcie się jako ta blokada. Tak? I reszta będzie wyglądała analogicznie, tak? Bo jak już się poczujecie jako ta blokada, no to znowu możecie przesiąść się na krzesełko przynależne dla siebie. Przywitajcie się z tą blokadą, zadajcie pytanie, po czym przesiądźcie się znowu na to krzesło przynależne dla blokady i poczujcie, jaka tam odpowiedź się pojawi, tak? I to może jak to się tak teoretycznie omawia, to jeżeli ktoś nie pracował w taki sposób, to może brzmieć trochę dziwnie. Natomiast uwierzcie mi, to są odpowiedzi, które nie przychodzą z głowy. To nie na tym ma polegać, że teraz ja mam sobie próbować wymyśleć tą odpowiedź, tylko po prostu ta odpowiedź przychodzi, no możemy to tak nazwać, z nieco innej przestrzeni niż z przestrzeni naszego umysłu. No i oczywiście na kanwie tej odpowiedzi my możemy spróbować tak przesiadając się raz na to krzesełko przynależne dla siebie, raz na krzesełko przynależne dla blokady, możemy sobie tak z tą blokadą porozmawiać, tak? A nuż widelec jakoś się dogadamy. No tak, to i to taka porcyjka wiadomości na dziś. I teraz sprawa w Waszych rękach, jeżeli te ćwiczenia do Was czy techniki trafiają, no to cóż, no, kiedy ruszycie z miejsca? Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hej.